Ja lubię kości.
Tylko jeszcze gdzieś widziałam grabki.
A ja, Tata, podniesiesz mi? Jeść.
Nie, podnieś sobie, tu masz. Weź sobie to sitko.
Ale to.
Witamy w nowym vlogu. Ubieramy się na plażę. Kapitan Wenecja. No to cześć jeszcze raz w nowym vlogu. Kolejny dzień. Idziemy gdzieś na spacerek. Nie wiemy gdzie, może na plażę, może gdzieś na kemping. Przy okazji e, pokażemy Wam jeszcze e, miejsca, w których może jeszcze nie byliśmy. Bo tak sobie pomyśleliśmy, że nie będziemy robić takiego odcinka typowego, e, który będzie oprowadzał nas, Was po kempingu, bo ten kemping jest bardzo duży. E, I tak naprawdę bez elektrycznej hulajnogi, no to ciężko tutaj. E, ale mamy takie manualne, tylko po prostu w trakcie vlogów gdzieś tam postaramy się Wam e, pokazać. Tam jest jedno wejście na plażę, tu jest drugie wejście na plażę, ale tutaj coś robią. Panowie powiedzieli, że z tego nie można skorzystać, bo jakieś są remonty jeszcze przed sezonem, ale tam dalej jest kolejne wejście, idziemy tam.
Tak, pan powiedział, że jest remont, więc turn left.
Yy, I tam wejdziemy sobie na plażę, mam taką nadzieję. Pogoda dzisiaj dopisuje, jest spoko. Tutaj widzę, że są palmy, które pewnie będą wsadzane w ziemię, jak już tutaj ogarną ten teren z tymi nowymi domkami. Co tam jest ten powie ciekawego?
Cieplutko jest.
No cieplutko jest. Mamy bluzy, bo idziemy na plażę, to może wiać, ale ciepło jest. Jednak wracamy, idziemy tam w stronę restauracji Tukan, tam sobie na plażę wejdziemy.
Cicho, cicho, bo się zły.
Cicho, jedziesz cicho.
Ui, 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 ui.
No, tutaj teraz chodzimy sobie na, do Tukana i tu jest wejście na plażę, ale też później o jedenastej otwierają te baseny dla dzieci, które już widzieliście.
No powinni tu zaparkować hulajnogi. Mati! Parking dla hulajnog! Halo!
Ej!
Hulajnogi trzeba zaparkować!
No, a gdzie hulajnogi? Chłopcy? A, niech wiadą sobie tam z nimi.
Nie, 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 nie.
Dobra, może możemy... Mateuszku, ale otwórz tam drzwi! No i se pojechała, nas zamknął. Super. To jest agent. Cisza, spokój. Nie ma jeszcze dzieci. Dziękujemy.
Dziecko nas zamknęło.
No. Macie bankomat. Tam jest Adriatyk.
Nie, na razie idziemy na plażę.
I do tego miejsca mamy jakieś dwie minutki. Teraz nam to zajęło więcej, no bo szliśmy w inną stronę zupełnie, ale od domku tutaj mamy dwie minutki. No i wchodzimy teraz sobie tutaj na plażę, w głąb plaży. Chłopaki już są przy wodzie. Fale troszeczkę są, ale cieplutko. Nie ma wiatru w ogóle, chociaż fale są, ale naprawdę nie ma wiatru tutaj. Co tam, chłopcy, moi drodzy? Daj mi bluzę, Mati. Daj bluzę. Potrzymam, nie? Dobra. Zabawy na plaży.
Teraz tak
No.
My też nie.
Oj. Chyba ci pomoczyłem trochę bluzę.
O, to wiecie.
No, jeszcze mnie tutaj fala nie złapała. A już mnie złapała fala, już mnie ma, a ja mnie już tak.
Nie też nie. Ja tutaj złapałam.
A ciebie? Złapała ciebie, dobra.
To teraz ja tutaj będę.
Dobra. Tu się Michałek przebiera z mamą.
Mnie
No i zobaczcie, tutaj są takie, tutaj co, codziennie rano jeździ traktor, taki spychacz i zagrabia, tak jakby ratrakuje ten piach. Także codziennie ten piach jest ratrakowany jak zimą stoki. <laughs> Codziennie rano jest takie ratrakowanie plaży. Ale zobaczcie, jaka plaża jest głęboka. Szeroka. Tu jest informacja, że najbezpieczniej jest dojść do tego właśnie punktu i lepiej głębiej nie wchodzić. Pokażę wam Michasia, bo się już przebrał w piankę.
A jak się muszle nazywają?
Pokaż się, Michałku, z tą pianką. E, to są małże.
Małże?
Małże. Ale muszę wam powiedzieć, że woda nie jest tak czysta jak e, w, na plaży w Chorwacji, czy w ogóle w Chorwacji. I teraz wszedłem do wody, ona nie jest taka ciepła jeszcze.
I mi się oderwało od buta.
Jest maj, ale ona nie jest taka ciepła. Co się urwało buta? Co się Mateuszowi urwał od buta?
Urwało mi się od buta.
Eee, czekaj, na z tyłu, pokaż z tyłu, co tam powinno być.
Mi but...
Tu się się urwało.
Tu się mi urwało.
A, no dobra, spoko, to, to daj, to wyrzucę.
Ale patrz.
Co?
I jeszcze jest jedna sprawa, czy jak biegnąłem, to But mi gdzieś tutaj był.
Jaka sprawa? Biegłem. No to musisz uważać, ty wiesz co, nie biegaj, bo one mogą ci wyskoczyć, wiesz? Troszkę, bo one nie są chyba idealne, dopasowane do ciebie.
No teraz tak, ale... Teraz to tak.
Dobra, idę, idę ci wrzucić ten wichajster. No i proszę bardzo, Mateuszek w piance. Także mamy jednego w piance, drugiego w piance już w wodzie.
I patrzcie, patrzcie, jaki kamień znaleźć.
A ja znalazłem taki właśnie kamień, Mati. A co ci przypomina ten kamień?
No. No lornetka.
Taką lornetkę, ale to jest normalnie jakiś kamień.
Albo na przykład jak się robi z gliny jakieś wazony. To też mi to przypomina.
No, dokładnie miałem ten sam, mia-, miałem dokładnie to samo skojarzenie, Mateusz.
No bo to jest taki sam kolor jak glina.
Tak, tak.
No, genialne. Dobra, tylko nie wchodź za głęboko, Michaś, a Mati już, o, w piance też. Umyj go i możesz mi go dać. To go do Polski weźmiemy.
Cześć. Jak tam?
Nie wiem, pilnuję chłopaków. <laughs> Ty ich przebrałaś, ja ich pilnuję. Michaś zbiera wodę z morza i wylewa. Jak oni się tam bawią, to ja sobie tutaj zobaczę te skałki. O. Tak zobaczymy, czy jest tam jakaś, jakaś materia żywa. Zaraz zobaczymy, podejdziemy bliżej. Czy coś tutaj jest. To za bardzo nic nie widzę w środku. Nie ma żadnych jeżowców. Nic z tych rzeczy. Tu też nie. Tu wejdę może bliżej. Ale nie widzę, żeby tutaj coś było. No nie, no nie ma nic tutaj. Znaczy gdzieś tam pewnie pod tymi kamieniami to żyją jakieś stworzonka. Jakby dobrze poszukać. Na pewno tak. A jeszcze pokażę wam te żaglówki tam. Co cały czas sobie tam halsują. Nasz, może nasz kemping tam. Tu, aż tutaj się cały ciągnie. Dobra, idę do dzieciaków i do Justyny. No jak widać, dzisiejszy odcinek jest taki strictem z naszej plaży tutaj przy kempingu. Chłopcy bawią się e, w piasku wiaderkami.
Odcinek sponsoruje Świnka Pepa.
Dzisiejszy odcinek sponsoruje Świnka Pepa, proszę bardzo. Świnka Pepa i George. No więc tak naprawdę troszkę jeszcze tutaj posiedzimy. Ujęcia autorów. Hej.
Pozdrawiamy.
Pozdrawiamy wszystkich. Mati, jak się nazywa ta budowla tutaj?
Plac Świętego Marka.
Czyli zbudowałeś miasto Wenecja. Miasto na wodzie.
My już z plaży wróciliśmy i sobie coś zamówiliśmy do jedzonka, w sensie chłopaki, bo zgłodnieli.
Zmęczeni dzisiaj?
Tosta chyba z szynką i serem i salsa koktajl z takim sosem. Smacznego, chłopcy. A, a my mamy z Justynką po cappuccino. Smacznego, chłopcy. Masz, Michaś.
Mati!
To jest dla ciebie.
Mati! Mati!
Jak macie ochotę, to możecie sobie sosem też to pokropić, nie?
Co? A dlaczego masz na pięć chodzisz?
Więc mała przerwa na posiłek. Na szybką cappuccino.
Zaraz idziemy na basen.
Idziemy zaraz na basen. Tutaj idziemy na basen. Otwarty już jest, jeszcze nie ma dużo ludzi, ale pójdziemy sobie. Nie ma dużo ludzi, tym lepiej. Wróciliśmy sobie na baseny już. Także zmieniliśmy miejsce z plaży na baseny. Dzisiaj tu jest troszeczkę mniej ludzi, bo są chmury, ale jest ciepło, jest dziewiętnaście stopni, więc spokojnie można się kąpać. E, ja spokojnie wam teraz pokażę ten basenik. I tu jest taka strefa typowa dla dzieci, gdzie są takie prysznice, tutaj takie wiadra z wodą, które jak się przepełnią, to wylewa wodę na głowę. No, tu można sobie jakieś właśnie wziąć swoje przybory takie piaskowe do wody. Tutaj są dwa statki pirackie, można sobie wojnę na wodę prowadzić. E, tu jest zjeżdżalnia. A z tej drugiej to oczywiście są ratownicy, więc wszystko jest pod kontrolą. No tutaj mamy oczywiście plażę i e, morze. Tu jest troszeczkę głębiej. Jakiś metr chyba dwadzieścia pięć, z tego co mówi mi Mateusz. Tutaj mamy animację. I tu jest tutaj toaleta jakby coś. No i tutaj z góry można sobie zjechać z tej zjeżdżalni. Tutaj do troszkę głębszej wody. A ona ma, no, sto dwadzieścia cztery centymetry. Czyli dla Mateusza też spoko. Ale lepiej, gdyby sobie i tak założył e, koło ze sobą. No, także tak wygląda ten basen. A my na chwilkę podjechaliśmy do sklepu pod Aliper. Tutaj to jest takie centrum e, handlowe we Włoszech. E, a po jakieś bułki świeże, żeby mieć na jutro na śniadanko. Justynka poszła z Mateuszem do środka. Ja tutaj czekam z Michasiem, bo Michał nam zasnął, e, a jest godzina piętnasta, więc niech sobie pośpi. O, tutaj sobie śpi Michałek.
E, a ja jestem ciekaw, co, co kupią jeszcze oprócz bułeczek. No i mamy ten sklepik Aliper od naszego e, kempingu, to jest jakieś pięć kilometrów, e, jedzie się dosłownie cztery minuty, więc, więc nie jest daleko, można tutaj sobie zawsze podjechać. Aha, i to jest sklep, który jest czynny. Tutaj siesta e, od trzynastej do piętnastej, czy tam od trzynastej do szesnastej nie obowiązuje, bo podjechaliśmy na sekundkę do takiego sklepiku typowo włoskiego i e, on był zamknięty chyba do godziny szesnastej e, ze względu na siestę. Ten jest otwarty. A Mateuszek jednak przyszedł po mnie, żeby tam pójść z nimi do sklepu, bo są e, fajne rzeczy. Więc wchodzę do, do sklepu, żeby sobie coś z nimi obejrzeć. Tutaj mamy dział z owocami świeżymi.
Chyba melon, z czego co...
Wybór jest duży, jak to u nas. A tutaj są jakieś produkty mączne.
Tu są na przykład takie...
Tu są tosty, tu są jakieś takie e, ala bagietki, jakieś chipsy.
Y, tu są... Tu są na przykład takie bułeczki. Tu są bułeczki w kształcie makaronu. Nie wiem, kto to wymyślił.
Okej.
Serio?
Płatki kukurydziane, Kelly's, rogale.
Tutaj są za jeden euro czosnek.
<laughs> Za jeden euro czosnek, tak.
Fajny czosnek. No właśnie taki kupiliśmy czosnek.
Mati mnie prosił, żeby nagrać tutaj dział z szyneczkami, tak, Mateuszku?
Tak.
To nagrywamy.
Jest tu są szyneczki, to jest jeden.
Szyneczki.
Tu jest kolejny. Tu są na przykład, y, tu są na przykład takie, co mieliśmy w domu.
Tak, mieliśmy taką prosciutto.
A takie na przykład z takiej świni, to jest tutaj.
Nie, to jest jakiś, tak, prosciutto.
E, chcesz mieć takie ze świni, nie takie normalne.
Mhm. Tu, tu, są, tu jest większość prosciutto.
No to, to jest to.
Tutaj też możemy kupić takie cuda, słodkie, e, z owocami.
Na przykład takie kuleczki też.
Także nie do końca niezdrowo, no bo jednak są to owoce, więc pewnie na wpół zdrowo. Tu jakiś jest, o, jakiś placuszek z truskawkami, z winogronem, z kiwi.
Takie są. Tutaj takie y, kuleczki. Y, jak, takie kuleczki, bo już kiedyś takie jedliśmy, tylko czy na patyku takie ala lizaki. Takie same, ale nie y, bez patyczka, a to jest w takim po, pojemniczku.
Jakby ktoś był bardzo głodny i miałby ochotę na coś gotowego, to można kupić tutaj właśnie o kurczaczki z rożna, jakieś e, mięsko, e, tutaj grzybki, tutaj o, risotto z owocami morza.
Ale dziwne, czy tutaj dają jakieś gotowe rzeczy. Tu jest na przykład świnia taka wielka.
Tu na przykład, zobacz, jakaś świnka duża, wow, zobacz, ekstra, mega. Nieźle, no. pięć euro. A trzeba tak, tutaj pan każe zapłacić pięć euro za nagranie. Tutaj są jakieś szynki prosciutto. Świetnie to wygląda. Mamy foto zrobione. Chcesz skosztować? Tutaj pan daje kawałeczek mięska. E, panu. To weź, to Mateusz sobie weźmie. <laughs> Smaczne?
Dobre?
Trochę jak ryba.
Thank you. Ciao. Dobra, mamy kawałeczek mięska. Jak smakuje? Pokaż, nagramy kawałeczek mięska.
Trochę jak ryba.
Jak ryba, ale to jest nie rybka, tylko to jest mięsko.
Ale czuć jak ryba.
Super. Ale wybór naprawdę jest tutaj bardzo duży. E, szyneczki różnego rodzaju. Nie znamy się na tym, ale to wygląda bardzo apetycznie. A tu mamy ryby, zobaczcie, owoce morza.
I tutaj jest owoce morza.
No jesteśmy nad Adriatykiem, więc owoce, owoce morza jak najbardziej tutaj są wskazane.
O, tylko tam
Hello.
Buonasera.
jest mała rybka.
No, mała rybka.
Gdzie jest mała rybka?
Właśnie, prefer
No i ryby, a tu są kraby, zobaczcie. Mateuszku, zobacz, tu masz kraby, spójrz. Tutaj są kraby. Wow, mega. Idziemy dalej. Generalnie warto było wejść tutaj do sklepu. Tutaj pan poczęstował Mateuszka mięskiem, prosciutto. Eee, podobno smaczne. Także super, dziękujemy panu za poczęstunek. No i będziemy już pomału wracać na kemping, e, bo pomału, tak już mówiłem, zaczęło padać. E, a tutaj tak naprawdę już jesteśmy po, po zakupach, a tylko przyszliśmy sobie zobaczyć, e, czy ja tutaj przyszedłem zobaczyć, jak wygląda ten sklep. A wygląda fajnie, dużo produktów i, i chyba w dobrej cenie. Wyszliśmy już ze sklepu. No i też kupiłem, co jest fajne, taką wędkę z bambusu, z bambusa. Taką jednorazową chyba. Tu jest haczyk, gdzieś widziałem, więc jutro pójdziemy sobie tam na te, kam-, na te kamyki na plaży i będziemy sobie łowić ryby, tylko jakiegoś robaka trzeba będzie znaleźć.
Na krewetkę będziemy łowić.
No a tu jest ta zabawka dla Michasia, którą mu obiecaliśmy, czyli autko Hot Wheels.
Na krewetkę będziemy łowić.
Na krewetkę będziemy łowić. Wracamy na kemping. Wróciliśmy już ze sklepu, jesteśmy na kempingu w naszym domku. Widać tutaj nieład artystyczny. No i będziemy robić taki unpacking. Prosił mnie o to Mateusz, żeby zrobić unpacking um, stickera, czyli albumu na naklejki e, na, na sportowców piłki nożnej. Panini.
Patrz, jaka kukawa!
Kosztowało trzy złote. Otwieraj, Mati, dawaj.
Patrzcie, jaka kukawa! Trzy euro to kosztowało.
Najpierw wyjmij.
Ej, patrz, tata, patrz, jaka kukawa!
No trzy euro, a co ja powiedziałem? trzy złote? No to trzy euro. Dawaj.
Tata, patrz, jaka kukawa!
Ale mam Michał truskawę. No to dobra, otwieramy, Mateuszku.
Już otworzyłem.
Album już mamy, dobra. Tak go położę, a tu są jeszcze karty, tak? Naklejki to są? Na pewno, obróć. W ogóle taką fajną strukturę ma ten album.
Tak, naklejki. Tu są trzy, y, trzy saszety.
Ile było w zestawie? Trzy saszetki były.
I mamy jeszcze... Karta tu jest!
To jest karta. Okej, jedna karta i trzy saszetki z naklejkami.
Jedna karta! Najlepszy, pierwszy! Patrzcie, najlepszy jest.
Okej.
Pierwsze miejsce ma.
Pokaż, kto w ogóle jest, to, kto to za zawodnik.
Wiktor Osimhen.
Znasz go?
No znam go. Z Napoli.
Dobrze, że, że, dobrze, że ty go znasz.
Tu jest taki, patrz, tu jest numer jeden.
A pokaż dalej, bo nie będziemy tego oglądać po kolei, bo to jest dużo stron, z tego co widzę jest gruby.
No to gruby, gruby.
No i tutaj jest Atlanta.
Tu jest Atlanta. Tu jest y, Atlanta też dziwne to trochę.
Okej. Okej, co tutaj jest? A to są tylko i wyłącznie włoskie drużyny?
Bo no.
Chyba tak. Okej, to jest drużyna jakaś e, e, z Bolonii.
Bologna, Bologna.
Dobra.
Ja go ja ją znam.
Cagliari.
Carnegie.
Okej.
Cagliari ja nie znam.
No dobra, to wszystkie... Czyli no to wygląda, że tutaj są naklejki mm, futbolu włoskiego.
Empoli. Empoli. Empoli ja znam.
Okej.
Empoli ja znam.
Znasz?
E, tutaj mamy coś takiego.
Tu jest jakaś kolejna drużyna. Okej.
Taka chyba ja ją kojarzę.
Hellas Verona.
Kojarzę ją.
Kojarzysz ją? Inter. Oczywiście znamy Inter Mediolan, tak?
Inter. Inter Mediolan to znam.
Milano to jest jakiś Inter. Poczekaj, to był jakiś...
Mediolan.
Mediolan po polsku to Milano.
A, dobra, znamy to.
To jest to.
No tak, Inter Milano.
Martinez, patrzcie, tu jest pokazana grupka. Osimhen z Napoli jest, też z, y, ma pierwsze miejsce, a Lautaro Martinez jest drugi, czyli ten.
Dobra, pokaż dalej. Co tam masz jeszcze?
Chiesy, Juventus, Turynie.
Juventus, oczywiście znamy Juventus. Co tu jeszcze mamy, Mati?
Gdzie jest Chiesa? Gdzie jest Chiesa? Gdzie tu jest Chiesa? Tu jest Chiesa.
Chiesa.
Chciałbym ją mieć. Bardzo chciałbym Chiesę mieć.
Okej.
Jest Kuza. Ej, a na którym miejscu jest Chiesa? Chciałbym sobie sprawdzić. Nie ma Chiesy? Nie, no nie ma.
No dobra. Lecimy dalej z albumem.
Dziwne. Też. Co to jest? Tu mogą być stadiony.
No też jakieś karty dla Panini. Nie, wiesz co, Mateuszku, powiem Ci, że bardzo bogaty jest ten album. Dużo jest różnych takich fajnych rzeczy.
No. Okej. Wenezja. No i e, to już jest koniec.
I mamy koniec albumu. Także album wygląda tak.
Ale jeszcze karty są.
Jest naprawdę gruby, sporawy i ma fajne, ciekawe rzeczy w środku.
Taki. No i w dotyku jest taki e, dziwny. Taki.
Jeżeli ktoś się tym interesuje, to myślę, że, e, że będzie zadowolony i polecamy, tak.
Polecamy. Ja się na przykład...
No to jest pierwsza, a to jest druga teraz.
I co tu będzie w tej drugiej?
Będziemy już mieć spodnie.
Z tej strony zaczynam. <gasps> Specjalna!
Okej, podobno specjalna.
Rodriguez.
No coś ty.
No, chyba specjalna.
Tu są te malutkie, okej.
No to musimy mu kupić.
Gdzie bym chciał rozmie... E, o, tu jest na przykład inny już.
Mhm, ale też taka digital to jest, tak?
No.
Poczekaj. Tak, digital.
O, i coś z Napoli. Na, Nathan.
Mhm.
To też chyba go kojarzę z Holandii.
No dobra, to
Ciekawe.
Ja dużo mam tych bramkarzy.
No, dobra, każdy masz dużo. No to co, otwieramy trzecią?
No. Tak. Już otwieramy kolejną.
Ostatnią, trzecią paczkę.
No, ostatnia. I chciałbym, żeby coś tu fajnego wleciało, nie?
Dobra, oglądamy, co jest w środku.
O, patrz, drużyna z czego?
Drużyna cała.
Szkoda, że nie z Juventusu.
Sampdoria?
No.
Dobrze mówię, czytam?
Sam Botoria.
Sampdoria.
No i znowu takie inne.
Digitalowa jakaś, nie wiem, musimy później poczytać, o co w nich chodzi.
I, ale patrz, to jest coś dziwne, czy tutaj są takie dwa jakby.
Dobra. No. To co, kończymy recenzję na razie?
Tak.
Okej, to kończymy.